No dobra, no to będziemy sobie siedzieć. Jak na razie jest jakaś taka grupeczka. Wcześniej w ogóle borowiaczkę spotkałem. Akurat nie miałem odpalonego nagrywania. Ale właśnie szukałem jakiejś takiej, wiecie, grupy, która już ma jakieś adulty, bo tak wiecie, z małymi to mi się nie chce latać. Zbytnio. A no wiecie. A może jakaś fajna akcja z tego jakimś większym się zdarza albo coś. Więc kurczę, jestem. Zobaczymy. Może się akurat zdarzy jakiś z tego albo ktoś. Tam coś jeszcze jest. Jak na razie czekam na akcję. Zobaczymy, co się wydarzy. W ogóle ciągle mi ten Utah żyje. <laughs> On tyle przetrwał. I ataków z tego, i ataków teno, i akarno. Cały czas mi stoi w miejscu, nie? Ten sam Utah. To jest mega ciekawe. W sumie to nie jest złe miejsce właśnie na nestowanie. Bo zobaczcie. Tutaj macie do pola. Tam do jakby center macie blisko. Tutaj do rzeczki macie blisko. Zazwyczaj tutaj jak się leci, to nie jest daleko też od tego momentu, żeby tam, wiecie, się napić czy coś, tak już w 80% safe. Tutaj będą ci pachy chodzić i teno. Więc kurde, fajnie, fajnie. Mi się podoba. Może bardziej w tamtą stronę bym zrobił tego nesta. Żeby tutaj już, wiecie, chodzić na taką typową bitkę. Ale tu nie jest też źle. Naprawdę fajny spocik. Babik? <laughs> Kurwa, ile tych arno?
Dawać, kurwa. Dawaj, dawać. Nie no, kurwie, nie dam odpocząć. Kurwa, nie to. Gdzie ten duży karno jest? Się wyjebał? Ha! Ez. Ty, ale czemu nie mogłem się wspiąć na niego, kurde? To było dziwne. W sensie, rzuciłem się na niego, a złapało mi, kurde, utacha. Jak to wyglądało? Dziwnie? Jeden spierdzielił. A szkoda, bo tamtego by się w sumie wzięło. Chyba tutaj nic nie znajdziemy póki co. Ale kurwa, ty, zauważyłem, że strasznie dużo jest utachów, w sensie mega dużo. Co chwilę kogoś widzimy, wiecie, jako utacha. Teraz karną, czy z tego, czy... Znaczy z tego jeszcze na przykład dzisiaj widziałem. Ale na przykład właśnie karno to już są pojedyncze jednostki. Dosłownie, bo już w tym nikt nie chce grać nawet. W sumie to i dobrze. Jebać te karno. <laughs> O, jest borowiaczek. Pozdrawiamy borowiaczka. <laughs> Załapał się na odcinek.
Ten on to. No solo na ten on to nie. Znaczy może dałbym radę, ale to jest kurde... Szansa kurwa 1 na 10. 10% mam tak naprawdę, że zwyciężę z Tenonto. Bo bym musiał go tylko i wyłącznie na prawy przycisk myszy porobić, inaczej nie. Jakby mi kopa zasadził, to jest koniec. O, ale są to mutachy. To ja się wpierdalam. O. O kurwa. Kurwa, one się nawzajem biją. <laughs> Co? Jak on dostał? <laughs> Ja pierdolę, co one robią, ty.
<laughs> Ja pierdolę, ty. Nie no, jak ja bym zginął od takich ludzi, to bym się chyba popłakał. <laughs> Kurwa, trochę nas tu jest. Nie no, one są już poharatane ostro. Moglibyśmy ich po prostu porobić na blida, nie? Poczekać po prostu. No w sumie właśnie się zastanawiam, czy w nich wskakiwać, czy nie. No ale dostał po ogonie. Jeden padł. Dobrze. Jacy jumperzy, ty! Jacy jumperzy w ogóle! No, nie mam stamy, nie mam stamy, nie mam stamy. O kurwa. <laughs> Ja pierdolę, go napierdalają tam. <laughs> Ten go gryzie. Nie, na staminę mega trzeba uważać.
No to jest kurde, wiecie, no myślałem, że sobie wejdę i wyjdę. Żeśmy zostawili <laughs> tego ten, my się chcemy napierdalać. Dobra, łatwo. Ja pierdzielę. <laughs> Ale masakra. A ten gdzie kurwa leciał? Gdzie uciekasz? O kurwa, mój kumpel zginął? Kurwa, rozjebali go.
Chujowo. No trudno. Niestety się nie udało. Mój kumpel zawiódł. <laughs>